Jeżeli jest księdzem katolickim.
Jeżeli ktoś wie wcześniej, że wygra konkurs, jest dogadany z tym, kto robi konkurs, to jest ustawienie konkursu czy nie?
Obrzydliwe kłamstwa, a księdzu należy się po prostu odszkodowanie i przeprosiny.
Dlaczego, panie prezesie, nie było żadnego spotkania, jak pan wicepremierem był, jak mieliście już informacje dotyczące tego, że będzie inwazja Rosji na Ukrainę?
Z ostatnimi tygodniami przed inwazją będą mogły być wyjaśnione. W tej chwili musiałbym złamać różnego rodzaju tajemnice państwowe.
Panie pośle, Janusz Kowalski, poseł PiS, złożył wniosek o odznaczenie Donalda Trumpa Krzyżem Wielkim Orderu Zasługi RP.
Dowiaduję się o tym od pana redaktora.
Szczerze mówiąc, nie znam tej inicjatywy.
Ciekawy byłbym tego uzasadnienia tego wniosku.
Tak, złożyłem ten wniosek dokładnie w listopadzie
Warchoł. Naprawdę mało jest aż tak odrażających postaci w polskiej polityce jak on. Dlaczego? Ponieważ jako kolejny znów uparcie broni księdza Salcesona. Nie tylko broni, ale też idzie o krok dalej i apeluje o to, by Salcesonowi przyznać odszkodowanie za niesłuszne aresztowanie. Zdaniem Warchoła Salcesonowi należą się także przeprosiny za to, że drenował razem z Ziobrą Fundusz Sprawiedliwości. Również dzisiaj zobaczą Państwo, jak Jarek tupta sobie po sejmowych korytarzach, uciekając przed banalnym pytaniem. Pytaniem o bezpieczeństwo, czyli kwestię, jaką jak tyczką pałowali potencjalnych wyborców, doskonale zdając sobie sprawę, że zaniechali swoich obowiązków, mając informacje na kilka tygodni przed o tym, że Rosja może zaatakować Ukrainę. Mimo tego milczeli i po prostu nic nie zrobili. Dzisiaj Jarek zasłania się rozmaitymi klauzulami. No to na koniec czegoś tak idiotycznego naprawdę w internecie i w Sejmie ze świecą szukać. Janusz Kowalski złożył wniosek o nadanie orderu za zasługi dla Polski, uwaga, Donaldowi Trumpowi. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. A my zanim zaczniemy, jak zwykle bardzo, bardzo Państwa prosimy o kliknięcie łapki w górę, tego kciuka tu na dole, do góry i o napisanie komentarza, bo właśnie w ten sposób pomagają nam Państwo docierać z naszym programem i przekazem do nowych odbiorców, nad czym pracujemy i za co bardzo Państwu dziękujemy. No to nie zanudzamy i zaczynamy od pytania. Pytania, które zostało postawione słynnemu Warchołowi. No nie jest tajemnica, przypomnijmy, że Warchoł to jeden z tych solidaruchów, którzy razem z Ziobro tworzyli, a później drenowali Fundusz Sprawiedliwości, długo niewidziany w Sejmie, co chyba nie dziwi, bo mając świadomość tego, jakie żniwa są w suwerennej Polsce i PiSie w związku z aferą właśnie rozkradania tego Funduszu Sprawiedliwości, część z nich po prostu unika tego blichtru i błysku kamer i fleszy aparatu fotoreporterów. Nie chcą odpowiadać za kolegów, nie chcą wsypać kolegów, ale czasem, gdy jest to posiedzenie Sejmu, muszą zderzyć się z prawdą na temat samych sobie. O co chodzi? Chodzi o to, że Warchoł broni nadal księdza Salcesona. Dziś nie o nim, a o chamstwie, głupocie. Macie Państwo rację w komentarzach i totalnym dyletanctwie Marcina Warchoła. Dzisiaj zarzuca Adamowi Bodnarowi i nowemu rządowi koalicji 15 października, że łamią prawo, bo rzekomo stosują te same procedury konkursowe w przetargach i w konkursach, gdzie rozmaite NGOs i fundacje mogą otrzymać wsparcie właśnie na pomoc przestępcom. Problem w tym, że Ziobro nie zrobił nic złego, gdy mowa o przepisach, na jakiej podstawie można wnioskować o tego typu granty, ale jego przestępstwem, prymitywnym oszustwem, bezczelnym złodziejstwem było to, że były to przetargi i konkursy ustawiane. Warchoł jednak nie widzi tej subtelnej różnicy i zaapelował o to, by Salcesonowi za niesłuszne aresztowanie wypłacić odszkodowanie.
To była jedyna wina, że jest księdzem katolickim.
Jeżeli ktoś wie wcześniej, że wygra konkurs, jest dogadany z tym, kto robi konkurs, to jest ustawienie konkursu czy nie?
Podłość, nikczemność, podłość, nikczemność, obrzydliwe, obrzydliwe kłamstwa. A w tej chwili minister Adam Bodnar organizuje konkursy na podstawie tych samych przepisów, które zarzucał księdzu Olszewskiemu. To jest nieprawda.
Czyli minister Bodnar już teraz jest, sądzi pan, że jest dogadany z kimś wcześniej?
To jest nieprawda. Dlaczego organizuje konkursy na podstawie tych przepisów, które się nie zmieniły ani na kropkę, ani na przecinek, które zarzuca księdzu Olszewskiemu?
A czy pan ma wiedzę o tym?
Dokładnie w ten sam sposób te same paragrafy, te same przepisy stoją za tymi konkursami obecnie realizowanymi.
Czyli ktoś już, ale ktoś już wie o tym wcześniej, że wygra konkurs?
To jest na stronie ministerstwa. Może się pan przekonać o tym. Panie redaktorze, jeszcze raz mówię, to absolutnie nikczemność, podłość, za którą odpowiedzą wszyscy ci, którzy tego dokonali, a księdzu należy się po prostu odszkodowanie i przeprosiny.
To jest dowód na to, że oni naprawdę nie cofną się przed niczym, że gdy piszecie Państwo w komentarzach, że nie mają oni wstydu, że nie ma co liczyć na jakąkolwiek refleksję ze strony przestępców, to wszystko jest prawdą i tu macie Państwo pełną, pełną rację. Co więcej, zauważcie, że nawet ci prymitywni jednak pospolici bandyci, którzy kooperując z politykami rozmaitych partii, szczególnie tych, głównie tych prawicowych, Aż tak głęboko zapętlili się w tej sieci kłamstw i oszustw, że dzisiaj osoba, która jest aresztowana tymczasowo, która w normalnym, cywilizowanym społeczeństwie najpewniej spotkałaby się ze społecznym napiętnowaniem, dla nich jest bohaterem. Oni próbują wcisnąć tym swoim otumanionym wyborcom, czasem przez nas nazywanych pisowskim motłochem, takie przekonanie, że jeżeli jesteś księdzem, jeżeli chodzisz w sutannie, jesteś zakonnikiem, zakonnicą, to więcej ci wolno. No niestety, panowie, te czasy się skończyły i miejmy nadzieję, że szybko do Polski nie wrócą, a wy za swoje bandyctwa musicie odpowiedzieć. Przykład, tak już na koniec tego tematu, obrony takiej dewiacji polityczno-moralno-finansowo-społecznej jest kolejnym jaskrawym, jasnym dowodem na to, że nie ma innego sposobu, nie ma innego patentu na uzdrowienie kondycji naszej ojczyzny i społeczeństwa w kontekście powrotu praworządności niż delegalizacja tej pisowsko-suwerenno-polskiej mafii. Tylko ukaranie sprawców, szczególnie tych, którzy dzisiaj, broniąc przestępcy, pochwalają to przestępstwo, będzie jasnym sygnałem dla innych, czekających w PiSie na Nawrockiej w kolejce, by tego typu rzeczy nie robić, bo grozi za to surowa kara. Czy i Państwo z tym się zgadzacie? Co o tym myślicie? Koniecznie dajcie znać o tym właśnie w swoim wpisie w komentarzach. Temat numer 2 dzisiaj to Kaczyński ucieka po Sejmie. Znów przed oczywistym pytaniem o kwestię bezpieczeństwa. Ano dlaczego? Ano dlatego, że padła istotna kwestia, wróciła właściwie do dyskusji tej debaty publicznej, społecznej o bezpieczeństwie, którego PiS nie był w stanie zapewnić Polkom i Polakom przez swoje partactwo. Państwo pewnie pamiętacie kampanię wyborczą 4, później 8 lat wcześniej, gdy mówili o bezpieczeństwie, kreując siebie na pisowców zapewniających Polkom i Polakom bezpieczeństwo. No, na czym się to skończyło, to pamiętamy wszyscy na słynnym tekście o wiceprezydencie do spraw bezpieczeństwa. To tekst Kaczyńskiego podczas jednej z miesięcznic kłamstwa smoleńskiego. Choć mieli informacje na długo przed tym, gdy Rosja zaatakowała Ukrainę, gdy mogli ją wykorzystać, przygotowując Polskę na chociażby kryzys migracyjny, olali tą kwestię, no i zachowali się tak, jak na pisowców przystało. Udajemy, że nie ma tematu, udajemy, że nie ma sprawy. Dzisiaj konfrontowani z prawdą o samych sobie mówią wprost: nie mogę, nie powiem, ano bo klauzula. Ale racjonalnie myślący ludzie, jak nasi widzowie, jak państwo, jak ci, którzy może do nas jeszcze trafią dzięki waszym udostępnieniom, tego kitu nie łykają.
Dlaczego, panie prezesie, nie było żadnego spotkania, jak pan wicepremierem był, jak mieliście już informacje dotyczące tego, że będzie inwazja Rosji na Ukrainę? Amerykanie o tym alarmowali w listopadzie. Jest raport, z którego miałoby wynikać, że nie było żadnego spotkania w tej sprawie, żadnej debaty. Dlaczego? Przygotowań.
Proszę Państwa, przyjdzie czas, ale to pewnie będą lata, kiedy te sprawy związane z ostatnimi tygodniami przed inwazją będą mogły być wyjaśnione. W tej chwili musiałbym złamać różnego rodzaju tajemnice państwowe.
Ale te spotkania się jakieś odbywały, czy nie były rejestrowane, czy kompletnie ich nie było?
Wszystko za 20 albo 30 lat, czyli już mnie na tym świecie nie będzie.
Oni są w stanie nawet z własnych pewnych uszczerbków, z takiego inwalidztwa moralnego zrobić swój atut. To oczywiście ciekawe historie takie dla małych dzieci, takich, które oglądają Rachonia czy innych propagandystów, gdzie teorie spiskowe, kwestie służb czy rozmaite bajki sączone przez tą prymitywną, propagandową tubę pisowską stają się orężem do gnębienia innych. Mam nadzieję, że jednak to pełzające przez 8 lat, a dzisiaj budzące się do życia, wręcz odbudowujące się społeczeństwo obywatelskie skutecznie da odpór tego typu kłamstwom, narracjom i ściekowi bzdur. A Kaczyński, stając przed kolejną komisją, to są moje nadzieje, mam nadzieję, że tak się oczywiście stanie, będzie musiał odpowiedzieć za swoje nieróbstwo, partactwo, po prostu za swoje złodziejstwo. Zachęcam Państwa do komentowania, jak Wy oceniacie to tournée galopem Kaczyńskiego po Sejmie, podczas gdy jednak powinien odpowiedzieć na istotne pytania, wszak to on wówczas piastował tą ministerialną tekę do spraw pisowskiego niebezpieczeństwa. Temat numer 3 dzisiaj to petarda. Wchodzimy w weekend, a więc musi być nieco uśmiechu na naszych twarzach. Janusz Kowalski, tak wiem, dziś u nas już był po tej hucpie, jaką urządził na antenie telewizji Polsat, ale trafia znowu, bo trafił w Sejmie na dziennikarza wprost. No to też taka gadzinówka, ale zadał ciekawy chłopak pytanie, więc i my do niego się odniesiemy, bo mało kto wie, nawet ja nie wiedziałem, Państwo pewnie domniemuję, że również, iż Kowalski jest autorem wniosku o przyznanie orderu za zasługi dla Polski Donaldowi Trumpowi. No to ja pytam, czy następny w kolejce po ten sam order nie jest przypadkiem ksiądz Michał O., pseudonim Salceson.
Panie pośle, Janusz Kowalski, poseł PiS, złożył wniosek o odznaczenie Donalda Trumpa Krzyżem Wielkim Orderu Zasługi RP. Czy pana zdaniem taki order należy się Donaldowi Trumpowi?
Dowiaduję się o tym od pana redaktora.
Szczerze mówiąc, nie znam tej inicjatywy.
A Ciekawy byłbym tego uzasadnienia tego wniosku.
Tak, złożyłem ten wniosek dokładnie w listopadzie 2021 roku, więc 4 lata temu, wtedy kiedy nikt nie myślał, że Donald Trump ponownie zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych. Ja wiedziałem, że zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale złożyłem dlatego, że uważam, że Rzeczpospolita zawsze powinna doceniać swoich przyjaciół. Jest taka praktyka, że bez względu na to, czy jest to republikanin czy demokrata, jeżeli dany prezydent służy jako przyjaciel Polsce, dostaje najwyższe odznaczenie. Dostawali go w historii i demokraci, i republikanie. I dlatego złożyłem taki wniosek, dlatego że po pierwsze Donald Trump jako prezydent w latach 2016-2020 wspierał polskie Trójmorze, wspierał budowę Sojuszu Państw Europy Środkowo-Wschodniej wymierzonego przeciwko de facto Rosji, blokował w interesie Polski i również Ukrainy Nord Stream 2, więc blokował niemiecko-rosyjski projekt, nałożył sankcje, które potem były zniesione w 2021 roku przez Kamalę Harris i przez Joe Bidena. Wspierał politykę polską, przyjeżdżał do Polski, wspierał inwestycje amerykańskie. Nie zrobił niczego, co by było złe dla Polski. I w tym sensie jest to oczywiście przyjaciel Polski.
Najbardziej rozśmieszyła mnie reakcja słynnego szrota intelektualnego, tak zwykli Państwo nazywać go w komentarzach, który nawet nie wiedział o tym, że ma w szeregach swojej partii, no po tym, gdy już PiS wchłonął suwerenną Polskę, takiego dzbana, a może to nowy kandydat do tego tytułu. Jeżeli tak, to zachęcam do zgłaszania go w tym plebiscycie. Być może na podium zamiast Czarnka znajdzie się kto inny. To na koniec zachęcam do tego, by kliknąć subskrybuj nasz kanał. Dzięki Państwa subskrypcjom razem z Wami tworzymy archiwum bezprawia i niesprawiedliwości, a także bandyctw, złodziejstwa i oszustw dokonywanych przez polityków PiS i suwerennej Polski. Zachęcam także do tego, by dołączyć do nas na Facebooku. Jest nas już tam ponad 6000 racjonalnie myślących osób. Wystarczy wpisać w przeglądarkę w Facebooku checkpress.pl i tak nas Państwo łatwo znajdziecie. Jesteśmy także na naszym portalu informacyjnym checkpress.pl, gdzie codziennie, również w weekendy, nowe, świeże informacje z kraju i ze świata. Adam Bysiek, dziękuję za dzisiaj. Życzę Państwu dobrego i spokojnego weekendu, ale nie żegnam się, bo my spotykamy się również jutro, bo spotykamy się codziennie, niezmiennie od 2 lat, zawsze o tej samej porze. Dobrego, spokojnego i przyjemnego dnia. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.